Ciebie podpinają, tak? Dają ci mikrofon, albo ty masz swój, no najczęściej jest tak, że jednak swój, no bo masz kostkę, tak, z logo i korzystasz z łącz na przykład Reutersa, tak? No bo firma twoja wie, że wóz transmisyjny stoi tu i tu i stamtąd można, bo oni się zawsze tak ustawiają, żeby jakkolwiek to brzmi, ale żeby był dobry plan, tak? Żeby za tobą się coś działo. No sorry, no takie są realia, tak? To jest telewizja. I to wygląda w ten sposób, że nadajesz tego live'a, ale już za chwilę, a obok ciebie stoi ileś też dziennikarzy, którzy robią to samo. I wiesz, dochodziło czasami też do takiej sytuacji, to się naprawdę trzeba umieć skupić, bo na przykład obok ciebie stoi facet, ale to dosłownie prawie ramię w ramię, który mówi po francusku, po twojej prawej stoi gość, który mówi po angielsku, ty się musisz skupić i coś tym ludziom przekazać, tak? Widzom.